Witam, z tej strony Matthew. Dzisiaj chciałem wam pokazać taką małą ciekawostkę, e, czyli Muzeum Insomniac Games. E, ta zawartość odblokowuje się po ukończeniu gry. E, dostajemy taką zawartość, e, gdzie możemy się tutaj przenieść do, do, do Muzeum Insomniac. Chodźcie, wam ja pokażę. Mamy taką małą ciekawostkę, która odblokowuje się po ukończeniu y, gry. Jest to taka mała ciekawostka, która znajduje się... Y, są takie bramy tutaj. Y, chętnie wam je pokażę. Od bramy jeden, dwa, trzy, jest i sześć bram. Y, Zaprowadzę pierwszą bramę. Brama numer jeden. Tutaj mamy powiązania z pierwszego Ratcheta z piętnastu latach. E, mamy tutaj również fotki. To byłoby powiązanie do nie wiem jakiego. E, myślałem, że cztery za jednego, ale nie jestem pewny. To, to zdjęcie, to sobie wezmę to. I możecie sobie to zdjęcie zobaczyć. Jeśli ktoś grał, to będzie, będzie wiedział, z jakiego to jest Ratcheta. Myślę, że cztery za jednego, ale to chyba nie jest to. To chyba z pierwszego mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Miałem okazję ogrywać pi- pierwszą część. I tutaj mamy, jak sobie tutaj wejdziemy na to, tutaj mamy nasz y, kapitana Quarka. To on, to był kapitan Quark z pierwszej części, z pierwowzoru. Mm. Jak widać, on tak wyglądał na P S dwa. Ja nie grałem, ale miałem, kupiłem stronę P S trzy i, i wiem, jak to wyglądało. Tutaj są ryby takie i te ryby są z Ratchet i Clank cztery za jednego. <clears throat> Dokładnie tak. Chyba. Ja się nie tak dobrze mówię. To są... No, nie wiem, co to jest, czy co to jest. To są powiązania z Ratchet Clank cztery za jednego. Nie znam wszystkich aktualnie powiązań, bo nie grałem, więc nie wszystkich wiem. Ale ktoś grał, pewnie może wiedzieć te powiązania. No to był brama, brama numer jeden. To są takie roboty, jak ktoś pewnie będzie grał, to będzie znał te powiązania.
Z latach, to był Ratchet i Clank z produkcji piętnaście lat od produkcji Ratchet i Clank. Teraz brama numer dwa. A w bramie numer dwa znajdują się cutscenki z, z gry, czyli filmiki, tak. Lub bonusowe filmiki, które... Yy, zobaczymy ten filmik, mogę zobaczyć? Tak chyba. <clears throat> Nie mam pojęcia, do jakiego powiązania jest ten filmik. Tego filmiku nie było w, cutscen- w grze i nie mam pojęcia, do jakiego powiązania jest ten filmik. Tutaj mamy filmiki, ale ich nie pokażę, bo są e, zablokowane, więc nie mogę ich pokazać. Niestety, bo nie będzie ich widać i tak. A to mogę zobaczyć. Tutaj mam też filmiki.
なあ、ラチェット、宿題で困ってるんだよ。なんとかしてくれよ。よし、任せな。
Niestety nie są po polsku.
やったぜ。
銀河のトラブル解決はラチェット&クランクツー。
No Ratchet Clank dwa, ale w wersji japońskiej. Tutaj jest właśnie ten filmik.
いやいや、ラブレターもらったっすね。
な、なんでよ、み、見るなよ。
やるっす。ユータさんすごいっす。
やだな、こんなのいらないよ。本当に困るな、まっちゃ。あ。
よし、任せな。やったっす。ラチェットやったっす。
銀河のトラブル解決はラチェット&クランクツー。
To wszystko było w filmikach. Tu są e, cutscenki z gier, gier. Jak mówię, nie mogę ich wam pokazać, ponieważ są zablokowane sceny, bo nie ma co ich oglądać. No bo to był brama numer dwa. E, brama numer trzy. Ja zacząłem bramę numer trzy. E, w bramie numer trzy znajduje się, to jest czołg chyba z pierwowzoru e, z Ratchet i Clank chyba jedynki, jest pewny. Tutaj jest statek z, z tego, z remake'u. Czyli to są powiązania z, z tego, z remake'u normalnie, bo to są widać właśnie. A tutaj mamy fotkę, yy, plakacik z Ratchet i Clank cztery za jednego. Tak, miałem okazję zagrywać tą gierkę, tą wersję, yy, gdzie możemy grać w kooperacji do czterech graczy. To jest samolot po-, powiązany, nie wiem dokładnie wszystkiego, bo nie będę mówił. Tutaj plakat powiązany z Ratchet i Clank Force of Boty, Boty. Nie grałem w tę wersję jeszcze. Mm. Tutaj jest czołg, ale niestety nie mam pojęcia, do jakiego powiązania jest. Bo nie grałem jeszcze wszystkich, więc nie wiem, do jakiego powiązania. Mm, tutaj tak wygląda. Mm, tutaj też są roboty, ale z jakiego powiązania też nie wiem. Jak ktoś gra, to może wiedzieć, do jakiego powiązania są. No bo to są od y, piętnastu lat był robiony seria, a to tutaj chyba jest, są y, to jest z, z, z remake'u normalnego. Dobra. Dalej.
E, brama numer cztery. A tutaj mamy... Nie wiem dokładnie z jakiego do powiązania. Nie możemy nic donosić. Statki. E, tutaj mamy powiązanie z plakatem. Ale to chyba z jedynki. Nie, nie, nie jestem pewny. Do jakiego powiązania. Ale chyba z jedynki to jest chyba. Tak mi się wydaje. Tu są statki. To są nabytki muzeum, które można sobie zobaczyć. Tutaj tak wyglądały chyba czołgi z jedynki. Tak on chyba wyglądał w jedynce. Jeśli chodzi o pierwowzór. I takie chyba helikoptery były, latały. I chyba tutaj to wszystko robiliśmy. Kto grał, ten powinien wiedzieć, z jakiego powiązania są te, tutaj to wszystko. A tutaj mam jeszcze taki plakacik, który możemy sobie zobaczyć. O, proszę. Takiego powiązania jest ten plakat. Pewnie ktoś może wiedzieć. Dobra. Idziemy dalej. To była brama numer cztery. Brama numer pięć. Tutaj mamy powiązania i taki plakacik tutaj mamy. To jest plakat, nie wiem jakiego, jak się ścigają, ale taki animowany plakacik. Tutaj mamy powiązania z Ratchet i Clank załoga Q. No bo to, to z załogi Q jest. Mm, co tu jeszcze mamy? Załoga Q to się y, różniło z, z ten, a tutaj właśnie mamy plakat z Ratchet i Clank cztery za jednego, jak oni tam walczyli na początku z takim demonem i to może być powiązanie do właśnie cztery za jednego. A to jest powiązanie do załogi Q. Yy, to były takie platformy, w którym nas przetransportowało do takich, yy, bo załoga Q różnił się od innych platformowych, bo tam się chyba e, walczyło na bazy. Ja tego nie ukończyłem, chociaż ją mam na P S trzy. I tam się chyba, e, i chyba tego walczy o bazy, się tam broni się tam bazę i tak dalej. Ech, ja tam wolę takie platformowe rzeczy, nie? To było powiązanie z Ratchet chyba załogi Q.
A każdy, kto grał, powinien znać to powiązanie niektórych. No i ostatnia brama numer sześć. Tutaj mamy powiązania do Ratchet i Clank Nexus. Nie, nie grałem w Nexusa, ale jeżeli ktoś kojarzy Ratchet i Clank Nexus, może tutaj to wiedzieć. Tutaj właśnie plakat załogi Q Ratchet i Clank. E, to, to powiązanie jest z Ratchet i Clank dwa. Ja kojarzę chyba te roboty. Albo to tak się nie mylę, to chyba tak. Nie jestem pewny, chyba tak. Tutaj mamy taki plakacik animowany, widać. Takie animowane tutaj.
Hej, odwiedź mnie, jak będziesz chciał ulepszyć broń. Czekam!
Widzicie, tutaj takie animowane są plakaciki. Do czegoś tam mm, powiązania, albo taki może bonusik taki animowany. Nie wiem dlaczego. Tutaj mamy takie właśnie, o, to. To było y, jako bronią z, z Ratchet i Clank jedynki. Mm, to się tak puszczało i to był taki wizerunek. Grałem w jedynkę i wiem, że to było. Tu są też powiązane jakieś bronie. Takie automaty do gier, to można sobie zobaczyć. No to jest chyba po... Aha, tutaj mamy powiązanie z Ratchet i Clank cztery za jednego. Tutaj mam też coś. To nie wiem. Nie wiem, z czego to jest. Tutaj coś zobaczymy. Też nie wiem. A tutaj coś jest jednak. Ale są jakieś fotki. Aha, to jest cztery za jednego. To jest, jak się powalczyło z tymi z tymi potwor-, tymi bossami. I to jest cztery za jednego. Kojarzę to, bo grałem. Ale tego niestety nie. Bym zagrał, to bym wiedział. Mamy jeszcze więcej automatów. Tutaj jeszcze mamy. To jest Ratchet i Clank dwa. Mm, to jest z dwójki, a to to jest z jedynki, z pierwowzoru. Eee, kojarzę właśnie. To jest z dwójki, bo ogrywałem dwójkę ostatnio i pamiętam, że to był z dwójki. Eee, to był właśnie ten taki niebieski. To był właśnie finałowy boss, o ten ostatni. Ten, co się z nim walczyło. W jedynce głównym bossem jest Drake.
Yy, który jest czarnym charakterem. Tutaj nie wiem, ale zapewne to jest trójki już. W trójkę jeszcze nie grałem, ale przyjdzie mi zagrać. I zapewne to jest Ratchet and Clank trzy. Będę miał jeszcze okazję ją sobie zobaczyć, bo mam na P S trzy trylogię. Bo jedynkę i dwójkę ograłem i przyjdzie teraz mi ograć trójkę. I wtedy będę miał okazję zagrać sobie w tę wersję, której jeszcze nie grałem. I tutaj jeszcze zobaczymy. Jeśli czt-, chodzi o Ratchet and Clank cztery za jednego, można to grać w kooperacji do czterech graczy, prawda? Ja grę ukończyłem też, oczywiście. Yy, tylko trochę się różni tym, że możemy grać tam przez jednego. A tutaj chyba mamy mm, takie figurki. Nie wiem, czy one są powiązane do czegoś, czy nie, ale chyba <clears throat> to może być od twórców Insomniac Games, czyli y, twórca Ratchet and Clanka oczywiście, czyli od Insomniac Games, tak się domyślam. Mam, mam na P S trzy też Nexus i y, to Das Ost Destruction oraz Craft of Time, <clears throat> które będę chciał e, sobie też ograć. <clears throat> I, i tutaj to, to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać do tych powiązań. Ładnie się to muzeum prezentuje. Mm, możemy wejść na tę platformę, ale tam nic ciekawego nie ma. Um, o, widać, nic tu ciekawego nie ma. Jest coś? A może coś jest? Może coś do góry to może coś tam otworzy. <clears throat> Jakby coś otwierało, to bym... A może nie otwiera to nic. Hmm. Nie widzę, żeby coś to otwierało. To są chyba <clears throat> jakieś rysunki. <clears throat> Nie wiem dokładnie, ale tutaj jakieś dziwacznie. Tutaj piszecie. To chyba nic nie otwiera.
Yy, co tam piszecie? Elo. Elo. No tak to wygląda, wygląda. I to były wszystkie powiedzenia z tej animacji. Dobra, więcej tutaj nic nie pokażę, bo więcej nic nie ma. I jeszcze tutaj mam wam pokazać. Czekaj, to jest chyba z... To jest... Tego nie znam. To jest z jedynki. A, czy coś tu mogę zobaczyć? Chyba nie. To jest Drake. Tak, to jest chyba Drake. Z pierwowzoru. Wygląda to trochę inaczej. Aha, dobra. A więc to chyba wszystko, co chciałem pokazać w przywiązaniu do <clears throat> Ratchet i Clank. Można sobie zobaczyć to muzeum. No ja tylko miałem tylko pokazać taką małą ciekawostkę. I tyle. Tutaj jeszcze takie plakaciki można zobaczyć. To jest plakat z Ratchet i Clank z tego, z jedynki. O. No i to było wszystko. Więc to tam nic nie będzie. No szkoda, że ta seria Ratchet i Clank się bardziej by nie rozwijała. <clears throat> Wychodziło kilka tych części. Gdyby chociaż ta część dalej rozwijała, była jakaś w końcu kontynuacja, a nie... Bo w końcu przechodzenie kilka razy tą grę, to by każdemu by nudziło w kółko. No bo mnie to cały czas by to nudziło. Przechodzę tą grę po kilka razy. No i zaczęło to nudzić. A więc to było wszystko i, i, i no na razie. Cześć.